Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
W tym odcinku odblokowałem zadymiarza Melodii. To jest mój ukochany zadymiarz i mój ulubiony w grze. Nie ma innego mojego ulubionego zadymiarza. Wolę Hanka od Melodii, a w tym odcinku wbiję dwudziestą piątą rangę na Melodii. Najpierw musimy przełączyć to yy, na Melodii, już ją odblokujemy. Nagrywam to o dziesiątej pięćdziesiąt pięć, jak ją odblokowałem, no. Tak, mamy ją i niedługo odblokuję Sandy. Najpierw musimy ulepszyć Melodii, aby ją dobrze grać. Ulepszymy ją, no, ulepszymy ją, no. Muszę ją ulepszyć i kupić jej gazety potem. Mamy dziesiątą moc. Udało się nam wbić pięćset pucharków na tym zadymiarzu i odblokujemy zaraz mitycznego Stardropa i go otworzymy. No, raz, dwa, trzy, cztery. Odblokowałem i dostałem spiej. Teraz gramy moim ulubionym zadymiarzem Melodii i będę miał te pucharki raz, dwa. Mamy dwudziestą piątą rangę na Melodii! Jest, widzowie, udało się nam! Nie mogę w to uwierzyć!